Mavic Mini i nowe europejskie przepisy dotyczące latania dronami. Co należy zrobić w świetle tych nowych przepisów, jeśli posiadamy Mavica Mini? Mavic Mini to super lekki dron o wadze dwustu czterdziestu dziewięciu gram. Nie jest on jednak zabawką. Posiada kamerę, czyli czujnik zdolny do zbierania danych osobowych. W związku z tym, według nowych przepisów europejskich, mamy obowiązek zarejestrować się na stronie Urzędu Lotnictwa Cywilnego, wziąć udział w kursie online oraz zdać egzamin online. Wszystko to zrobimy na stronie Urzędu Lotnictwa Cywilnego. I co najprzyjemniejsze, wszystko to oferuje nam Urząd Lotnictwa Cywilnego za darmo. Rejestracja operatora drona i umieszczenie na dronie numeru identyfikacyjnego operatora. Po zarejestrowaniu się jako operator drona dostajemy do pobrania plik P D F. Jest to potwierdzenie rejestracji operatora. Na potwierdzeniu tym zapisany jest nasz numer identyfikacyjny, który musimy nanieść na naszego drona. Jeśli posiadamy więcej dronów niż jeden, należy ten sam numer nanieść na wszystkie nasze drony. Szkolenie i egzamin online. A jeden łamane przez A trzy Open Sub Category. Nasz Mavic Mini podlega pod podkategorię A jeden w kategorii otwartej. W związku z tym nasz egzamin nosi nazwę A jeden łamane przez A trzy Open Sub Category. Kurs zapoznaje nas między innymi z nowymi przepisami oraz nowymi tak zwanymi strefami geograficznymi. Są to przepisy obowiązujące w całej Unii Europejskiej. Niezależnie, czy latamy tylko dla własnej przyjemności, czy też czasami będziemy chcieli umieścić na sprzedaż jakieś zdjęcia i klipy wideo z naszych lotów, obowiązują nas takie same przepisy.
Według mnie jest to jedna z najlepszych zmian, które właśnie weszły w życie z dniem trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku. Po zdaniu egzaminu dostajemy do pobrania drugi plik P D F. Potwierdzenie zaliczenia szkolenia i zdania egzaminu online z numerem identyfikacyjnym. Dokument ten jest ważny przez pięć lat. Uwaga! Nie należy mylić tego numeru identyfikacyjnego z numerem identyfikacyjnym rejestracji operatora, który naklejamy na naszych dronach. To są dwa różne numery. Oba dokumenty posiadają również kod Q R. Dokumenty te podczas latania należy mieć przy sobie, najczęściej w smartfonie, na wypadek ewentualnej kontroli. Rejestracja w aplikacji Drone Radar. Rejestrujemy się w tej aplikacji w celu zapoznania się ze strefą geograficzną, w jakiej się znajdujemy. Na tej podstawie dowiemy się, czy w danej strefie możemy latać, czy nie, lub pod jakimi warunkami.